Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Króluj nam Chryste. W ostatnią niedzielę roku liturgicznego obchodzimy uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Jest to uroczystość, która zwraca uwagę bardziej na zwycięstwo miłości niż na jakąkolwiek władzę czy panowanie. W Centrum Liturgii Słowa mamy w tym dniu fragment z Ewangelii według świętego Łukasza, gdzie Pan Jezus nie zasiada na tronie, ale wisi na krzyżu między dwoma łotrami. Ta scena z Golgoty wydaje się być swoistym paradoksem tego, czym dla nas ludzi jest królowanie. Czytamy w tej Ewangelii, że gdy ukrzyżowano Jezusa, lud stał i patrzył, a członkowie Sanhedrynu szydzili. Szydzili z niego i żołnierze. Podchodzili do niego i podawali mu ocet. Jeden ze złoczyńców, których tam powieszono, urągał mu. A jednak ten, którego wszyscy wyśmiewają, naprawdę jest królem. Królem nad królami. I jego królowanie, panowanie, władza nie polega na rozkazach, na mieczu, ale na miłości i przebaczeniu. Ten, który zrozumiał to jako pierwszy, to właśnie Łotr, którego nazywamy dobrym. On prosi Jezusa: Panie, wspomnij na mnie, gdy wejdziesz do swojego królestwa. A Jezus mu odpowiada: Zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. W tym właśnie objawia się prawdziwe królowanie Chrystusa. Miłosierdziu, które nie zna granic. To nie jest pokaz siły. To jest manifestacja miłości. Za każdym razem, kiedy czytam tę Ewangelię, przypominają mi się słowa pewnej piosenki, którą słyszałem podczas zimowych wyjazdów z młodzieżą do Zakopanego na skoki narciarskie. Tam przed konkursem Pucharu Świata śpiewaliśmy mniej więcej takie słowa. Królem życia ja. Te dźwięki niosą mnie, nie czekaj, zabierz je. Królem życia ja. Wspomnień nie kupi się, rakietą życia leć.
I tak się właśnie zastanawiam, czy czasem nie jest tak, że dzisiaj wielu ludzi jako swoje motto przyjęło zawołanie królem życia ja. Chcę być królem życia, bo chcę decydować. Chcę być królem życia, bo chcę kierować. Chcę być królem życia, bo nie liczę się z nikim i z niczym. Świat zawsze będzie promował styl życia, w którym to człowiek sam decyduje o sobie, sam wyznacza granice, sam siebie stawia na tronie. Tymczasem z krzyża Chrystusa płynie zupełnie inna nauka. Przebaczaj, kochaj, bądź miłosierny. I powstaje teraz pytanie, którą drogę wybierzemy? Która droga poprowadzi nas do prawdziwego pokoju i szczęścia? Czy ta, którą proponuje nam świat, czy ta, którą proponuje Chrystus? Jezus, Król Wszechświata, nie rządzi siłą. Jego tron to krzyż, a koroną są ciernie. On nie czeka, aby brać, lecz daje. Nie szuka zemsty, lecz przebacza. On nie walczy o władzę nad nami, lecz zaprasza nas do swojego królestwa. Człowiek, by być szczęśliwym, nie musi być królem życia. Wystarczy, aby królem życia uczynił Jezusa, który dla nas oddał wszystko, nawet swoje życie. Jezus nigdy nas nie zawiedzie. Tylko Jego panowanie prowadzi do pokoju. Tylko Jego królestwo trwa na wieki. Jeśli chcemy szczęścia, oddajmy Mu wszystko i pozwólmy Mu panować przez miłość. Nie bójmy się uczynić Jezusa królem naszego życia. Oddajmy Mu wszystko. On poprowadzi nas do prawdziwego pokoju i szczęścia. I na tej drodze niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi.